Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Macie dzwoneczek na wszystko, dajcie 900 subów, dajcie komentarze, dajcie lajki, czyli łapki w górę. Jestem na porannym spacerku. Tym razem bez pieska. Szukam grzybów, ale jest był na pewno w nocy przymrozek, jest bardzo zimno. Jestem w czapce, w kurtce. Nawet rękawiczki mam. Jest bardzo zimno. Idę przez trzeci lasek bukowy. Idę do drogi asfaltowej z powrotem. Meczyki oglądam, gra pierwsza liga, druga, trzecia. Ekstraklasa gra. Więc jest co oglądać. Tak, wczoraj był fajny meczyk. Oglądałem. 3 gole padły. Tak. Grzybiarzy w lesie nie widać. Jeszcze śpią. Wiadomo, jest weekend. Tak. Śpicie długo pewnie sobie, bo macie weekend. No, ludzie jeszcze śpią. Jest po 7 godzinie, no, na 8 już leci. Kończymy 5, 4, pozdrawiam wszystkich, 3, 2, 1, cześć, koniec, papatki, cześć.